Siema widzowie, siema. Żyję. Tutaj parę pytań powpadało. Dziwnych, śmiesznych. Poczekajcie chwilę. Dziwnych, śmiesznych pytań powpadało. Niektórych nie wiem jak się odnieść, nie? Ale słuchajcie, jest fajny poranek. Jest dzisiaj już w końcu ciepło, nareszcie jest ciepło. Jest godzina chyba 5 rano. A zresztą tak jak u mnie. To normalne, standardowo. Cóż bym chciał, najpierw odpowiem wam na pytania, potem pozdrowię tak standardowo jak zawsze, no i potem zaproszę was jeszcze. Pierwsze pytanie było takie o 3000 lajków. Tylko że ja nie zrozumiałem, <clears throat> słuchajcie, o co chodzi z tymi lajkami. 3000 lajków, że co, że podczas transmisji na żywo, czy... Oczywiście, żebym chciał mieć 3000 lajków, nie? Bo dokładnie nie zrozumiałem tego pytania. No ale jeżeli to chodzi o podczas live'a i że 3000 osób mi ogląda, by było super, nie? Natomiast no bo subów mam dużo więcej, nie? No to nie wiem skąd to pytanie, ale mniejsza o większość, nie? Trudno, no. Nie sprecyzował kolega pytania, także trudno. Czy są dwaj niemieccy? Niemieccy, no dosłownie. No nie, niemiecki jest jeden, druga osoba, która pomaga im nagrywać, to nawet nie wiem kto to jest. I nie obchodzi mnie to, ale na pewno niemiecki jest tylko jeden. Tylko jest jeden. Jeden. <clears throat> Jasne czy ciemne? Jasne. Jasne, że jasne, bo wtedy jest jaśniej. Czy na moje konto wejdzie Konon? No słuchajcie, no tutaj to skoro próbuje się dostać na konto Majora, to może będzie się próbował dostać na moje. No nie wiem, tego to trudno mi powiedzieć, słuchajcie, naprawdę. <clears throat> Patrzcie, jaki fajny poranek. Nie wiem, czy będzie widać. Także słuchajcie, no raczej nie wejdzie mi na moje konto, bo nie ma takich uprawnień, nie? A czy będzie próbował? Nie mam pojęcia zielonego, nie mam pojęcia zielonego i no, wali mnie to zresztą generalnie.
Kim chciałbym być, jakbym był, mógłbym się urodzić na nowo? Kim chciałbym być? Trudne pytanie. Trudne, ale bardzo mądre. Kim chciałbym być, jakbym się urodził na nowo? Nie wiem. Chyba chciałbym być sobą taki, jaki jestem. Tak mi się wydaje. Po co miałbym zmienić coś, co mi pasuje? Nie chciałbym być księdzem, nie chciałbym być prezydentem, nie wiem, miliarderem też bym nie chciał być. Nie chciałbym być. Chyba bym został przy tym, zostałbym chyba przy tym, co teraz jest. Tak mi się wydaje. Myślę, że tak. Myślę, że tak. Pytań niewiele było, bo nie robiłem ostatnio live'a. Dzisiaj będę robił. Gorąco zapraszam na tego live'a. Oczywiście na zastępczym kanale, no niestety. No i pozdrowię kilku wiernych widzów. Przede wszystkim Kacpra Perkowskiego. Przed chwilą z nim rozmawiałem nawet. Witaj, witaj o poranku, Kacper. <laughs> Także <laughs> ty też nie śpisz, nie sypiasz. Archie Noxa, pozdrawiam. Jeszcze nie gadałem z tobą, ale na pewno w końcu się jakoś porozumiemy. Oj, spać mi się chce jeszcze, kurde. Uff. Mateusza Niezgodę, też pozdrawiam. Mateusz, piona dla ciebie. Kmicica, oczywiście Kmicic, zawsze cię będę pozdrawiał, bo jesteś wiernym fanem. I pytałeś się, czy daleko jest od dworca do mnie. Od centralnego dworca jest jakoś z 20 minut, nawet mniej, autobusem. Natomiast jak wysiądziesz na dworzec Starosielce, to masz 5 minut. No to masz pytanie. Uch, przepraszam, na które odpowiedziałem. O Jezus, Nati, Nati, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Poważnie ci mówię, chciałem się z tobą spotkać. Zobaczymy. To już dużo od ciebie zależy. Także Nati będziesz... A, Nati wie, o kogo chodzi. No i Bożena Nowrot, też cię pozdrawiam, wczoraj z tobą pisałem. No i też chętnie bym cię spotkał, nawet pogadać. <laughs> Nie mówię to o żadnych innych rzeczach. Pozdrawiam też Iwonę, też będzie wiedziała, o kogo chodzi.
No i pozdrawiam też Ewę, no. Też będzie ta osoba wiedziała, o kogo chodzi. Także ogólnie pozdrawiam Was wszystkich. A jakie plany na dzisiaj? Plany są proste i logiczne. Robimy live'a o godzinie 13:14 zaczniemy robić live'a. To <laughs> sobie będziecie mieli okazję publicznie. Oczywiście cały czas mówię, na kanale, na nowym kanale TV pauza Mexicano pauza 174, coś takiego. Już niektórzy wyłapali, nie? Ale to tylko chwilowy kanał ze względów, no, z takich, jakich wyszły, no. Także słuchajcie. Cóż mogę powiedzieć? Chcę wyjechać do Gdańska teraz, niedługo. Czy mi się uda? Nie wiem. Jak pomożecie, to pewnie się uda. I stamtąd nagram jakieś pozdrowienia albo pozdrowienia, albo nie wiem, live'a to nie nagram, bo musiałbym odpalić u siebie w telefonie ten, no internet, to wtedy bym live'a mógł nagrać. A tak to nie będę live'a nagrywał wtedy, jak tam będę. Natomiast zrobię parę materiałów fajnych z nadmorza, które mam nadzieję Wam się spodobają. Co jeszcze chciałem powiedzieć? W Suwałkach jak było? <laughs> Nie chce mi się mówić, ale ogólnie dobrze wspominam. Ogólnie Suwałki dobrze wspominam. Także być może jak da życie, może się jeszcze kiedyś wybiorę do tych Suwałk. A tam siedzi mój kot i się myje. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Uciekła. Chodź, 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 chodź. Nie wie, co to jest, nie wie, co trzymam za urządzenie. Także w każdym razie jeszcze raz Was pozdrawiam. No i zapraszam na dzisiejszego live'a. Siemaneczko.